Dziewczyna rzuciła jedzenie w niepełnosprawnego żołnierza. Tajemniczy mężczyzna pojawił się i zmienił wszystko. W 1944 roku, w trakcie brutalnej wojny, miasto Warszawa płonęło pod atakami III Rzeszy. Powstanie warszawskie było jednym z najważniejszych i najbardziej tragicznych wydarzeń w historii Polski. Było to powstanie polskich partyzantów, którzy starali się odzyskać stolicę Warszawę z rąk nazistów, zanim Armia Czerwona wkroczyła do Polski. Powstanie zakończyło się niepowodzeniem, prowadząc do śmierci tysięcy Polaków i zniszczenia niemal całego miasta Warszawy przez Niemców. W ciemności dymów i huku strzałów polscy żołnierze walczyli nie tylko o przetrwanie, ale także o nadzieję na wolną przyszłość. Wśród nich byli Andrzej Kowalski i Janusz Nowak. Andrzej Kowalski, wtedy 35-latek młody mężczyzna, wstąpił do Armii Polskiej w czasie niemieckiej inwazji. Choć był zwykłym żołnierzem, zawsze gotów był poświęcić się dla ojczyzny. On i Janusz, jego przyjaciel od dzieciństwa, walczyli razem na froncie, stając ramię w ramię w trakcie całej wojny, nieraz stykając się z niebezpieczeństwem. Andrzej Kowalski nie marzył o zakładaniu rodziny, chciał wolnego i spokojnego życia. Dlatego też, gdy wstępował do wojska, nie miał żadnej dziewczyny. Janusz Nowak natomiast miał szczęśliwą rodzinę. Jego żona, Zofia Nowak, była piękną kobietą, mającą wtedy 30 lat, o niezwykle łagodnym charakterze, pełną miłości do męża i dzieci. Ich dwoje dzieci to Michał Nowak, ich 10-letni syn, oraz Anna Nowak, ich roczna córka. Jednakże z miłości do ojczyzny Janusz był gotów poświęcić swoją przyszłość dla dobra swojej rodziny. 1 sierpnia 1944 roku wybuchło Powstanie Warszawskie. Andrzej i Janusz wzięli udział w powstaniu, walcząc przeciwko niemieckiemu okupantowi. Miasto zostało zniszczone w trakcie brutalnych walk, ale duch walki polskich żołnierzy nie osłabł. Walczyli nie tylko o odzyskanie stolicy, ale także o wolność, o nadzieję na niezależną Polskę. W trakcie tych ciężkich walk Janusz Nowak poległ. Poświęcił się dla swoich towarzyszy do ostatniej chwili, ale nie zdołał uciec przed potężnymi atakami niemieckimi. Andrzej, mimo że został ciężko ranny, przeżył, ale nie mógł zapomnieć o swoim zmarłym przyjacielu. Od tego czasu Andrzej nosił w sobie ból straty i samotność, ale także dumę, wspominając Janusza, brata, który walczył za wolność ojczyzny.
Rok 1969. Wrocław, 30 lat po Powstaniu Warszawskim, minęły 30 lat od chwili, gdy miasto Warszawa tonęło w ogniu, gdzie dwóch przyjaciół, Andrzej Kowalski i Janusz Nowak, stanęło razem przeciwko niemieckiemu najeźdźcy. Minęły także 30 lat od śmierci Janusza Nowaka na polu bitwy, zostawiając jego żonę i dwoje małych dzieci w cierpieniu. Andrzej, jego towarzysz broni, przeżył, ale wojna odebrała mu nogi. Zofia Nowak, żona Janusza, nie miała ani jednej chwili spokoju od zakończenia wojny. Po śmierci męża musiała zmagać się z wychowaniem dwojga małych dzieci, Michała i Anny. Życie po wojnie było ubogie, ale Zofia nigdy się nie poddała. Lata trudów ukształtowały ją na silną kobietę, pełną determinacji. Dopiero pod koniec lat 60. mogła otworzyć małą, skromną restaurację, mając nadzieję na zapewnienie stabilnego życia swojej rodzinie. Jej restauracja, Złota Ławka, stała się powoli miejscem spotkań wielu mieszkańców dzielnicy, oferując proste, ale pełne smaku polskie dania. Michał Nowak, najstarszy syn Janusza, ma teraz 40 lat. Po dorosłości i założeniu rodziny Michał przestał być tym małym chłopcem, którym kiedyś był. Zrozumiał i docenił poświęcenie swojego ojca. Wdzięczny za wszystko, co ojciec zrobił dla kraju, chociaż nigdy do końca nie zrozumiał bólu, jaki ojciec musiał przeżywać w czasie wojny. Michał traktował Andrzeja Kowalskiego jak drugiego ojca, ponieważ poza frontem Andrzej był zawsze obok jego rodziny, dzieląc wspomnienia i pomagając matce Michała w trudnych latach. Anna Nowak, córka Janusza, ma teraz 30 lat. Jednak w oczach Anny śmierć ojca to rana, która nigdy się nie zagoiła. Nigdy nie zrozumiała, dlaczego jej ojciec musiał poświęcić się, zostawiając matkę w trudnej sytuacji. Od najmłodszych lat nienawidziła Janusza za to, że zostawił rodzinę, by walczyć. Z biegiem lat ta nienawiść tylko rosła, przez co nie potrafiła znaleźć szczęścia w miłości. Anna odrzucała wszystkie oświadczyny, ponieważ nie chciała opuścić matki. Nie chciała żyć w świecie, który uważała za pełen niesprawiedliwości. Andrzej Kowalski po wojnie nie miał już swoich nóg, ale jego duch pozostał silny.
Choć życie stało się trudniejsze po utracie zdolności normalnego poruszania się, nigdy nie chciał być ciężarem dla innych. Gdy Michał zaproponował, że się nim zaopiekuje, Andrzej odmówił, ponieważ nie chciał przeszkadzać rodzinie swojego towarzysza broni. Niemniej jednak Andrzej nie mógł odmówić zaproszenia do pracy w restauracji Zofii. Mimo swojej niepełnosprawności, dzięki szacunkowi, jakim obdarzali go ludzie za jego służbę wojskową, Andrzej nadal mógł pomóc Zofii i jej dzieciom w zarządzaniu restauracją. Stał się kelnerem, przyjacielem, a czasami przewodnikiem dla młodszych klientów, opowiadając historię o wojnie, poświęceniu i przyjaźni. Jednak nie wszyscy szanowali Andrzeja jak Michał. Anna zawsze czuła gniew, kiedy go widziała. Nie mogła mu wybaczyć, że był żołnierzem, częścią wspomnień, które chciała zapomnieć. Uważała, że Andrzej miał udział w śmierci jej ojca. Za każdym razem, gdy się spotkali, Anna starała się go obrazić, wyśmiewała go i czasami stwarzała mu trudności, gdy pracował w restauracji. Anna uważała, że gdyby nie Andrzej, gdyby nie tacy żołnierze jak on, jej ojciec nie musiałby poświęcać życia, a jej rodzina nie musiałaby cierpieć w ten sposób. Pewnego popołudnia w restauracji Złota Ławka, gdzie Andrzej pracował, restauracja była dość zatłoczona, a Michał był zajęty obsługiwaniem gości. Anna weszła do środka. Zobaczyła, jak Andrzej przynosi jedzenie do stolików i nie mogła powstrzymać swoich emocji. Michał radosnym tonem wita Annę. Cześć, Anno, dzisiaj coś zjesz? Przygotuję coś specjalnego dla ciebie. Anna, spoglądając na Michała bez uśmiechu. Z pewnością nie. Przyszłam tu tylko, by zobaczyć tę nieprzyjemną scenę. Nie wszyscy lubią oglądać, jak tacy ludzie jak on pracują. Michał, zaskoczony, nie rozumiejąc. Co ty mówisz? Anna, patrząc prosto na Andrzeja, z chłodnym tonem. Co on tutaj robi? Jeśli nie może już walczyć, to przynajmniej mógłby zostać w domu i nie przeszkadzać nam. A tacy jak on nigdy nie zrozumieją bólu mojej rodziny. Andrzej, cicho kładąc jedzenie na stole, starając się zachować spokój. Chciałem tylko pomóc, Anno. Jeśli nie chcesz, żebym tutaj był, wyjdę. Anna z ironicznym uśmiechem, szyderczo. Pomóc? Komu ty pomagasz? Czy ty tylko żyjesz z litości innych? Czy ludzie wiedzą, co zrobiłeś, żeby pomóc mojej rodzinie?
Michał, próbując interweniować łagodnym tonem. Anno, on nie chce cię denerwować, po prostu pracuje tutaj. Anna z gniewem zwracając się do Michała. Czy on jest przyjacielem mojego ojca? Ha, przyjaciele, którzy zostawiają naszą rodzinę w takim cierpieniu. On nie ma prawa tu być. Nie ma prawa siedzieć tu i zmuszać nas do słuchania jego opowieści o wojnie, które on uważa za wielkie. On nie jest wielki. Andrzej spokojnym, ale nadal uprzedzonym tonem. Anno, nie mogę zmienić przeszłości, ale mogę zrobić coś w teraźniejszości. Nie chcę, żeby twoja rodzina musiała cierpieć jeszcze bardziej. Anna z kpiącym śmiechem, patrząc na Andrzeja od stóp do głów. To więc nie udawaj, że jesteś miły. Nie zasługujesz na to, by być częścią tej rodziny. Co zrobiłeś oprócz tego, że siedzisz i narzekasz na wojnę i opowiadasz o swoim poświęceniu? Andrzej cofa się o krok, milczy. Nie narzekam, Anno. Chciałem tylko, żeby wszyscy wiedzieli, że wojna zabrała mi wszystko, co miałem. Anna, odwracając się, nie patrząc na Andrzeja, z gorzkim głosem. Nie potrzebuję słuchać twoich słów. Nie chcę twojej litości. A tym bardziej nie masz prawa mówić o poświęceniu. Mój ojciec zginął za kraj, a ty przeżyłeś, by być ciężarem dla nas. Michał, podchodząc zmartwiony, patrząc na Annę. Nie mów tak, Anno. Andrzej poświęcił się, stracił nogi. Pomógł naszej rodzinie bardzo, nie widzisz tego? Anna, z zimnym tonem, patrząc na Michała. Nie potrzebuję jego pomocy. Nie chcę pomocy od takich ludzi jak on. Mój ojciec zostawił nas, by on przeżył. A teraz co robi? Siedzi tu i narzeka na wojnę i swoje poświęcenie. Tym, co on poświęcił, jest moja rodzina. Andrzej, łagodnie patrząc prosto w oczy Annie. Nie mam zamiaru cię skrzywdzić, Anno. Ale chciałbym, żebyś zrozumiała, że twój ból nie jest jedynym bólem na tym świecie. Każdy ma swoje własne poświęcenie. Anna, z szyderczym śmiechem, pełna nienawiści. Nie rozumiesz nic. Jesteś tylko kalekim żołnierzem, żyjącym w przeszłości i przeszkadzającym wszystkim. Nie chcę, żebyś mnie czegokolwiek nauczył. Ty i tacy jak ty nie macie nic, czym moglibyście mnie nauczyć. Anna wychodzi z restauracji, trzaskając drzwiami na oczach wszystkich. To chyba pierwszy raz, kiedy Anna wyraziła swoje uczucia w tak gwałtowny sposób. Najbardziej cierpiącą osobą jest chyba jej matka, Zofia.
Codzienne spotkania w restauracji Złota Ławka stają się nie tylko miejscem, gdzie opowiadane są historie z przeszłości, ale także miejscem, które wystawia na próbę więzi rodzinne Nowaków. Zofia, matka, widzi siebie jako pomost między przeszłością a teraźniejszością, między przebaczeniem a nienawiścią. Rozumie, że aby rodzina mogła się uleczyć i iść naprzód, trzeba przezwyciężyć ból i zrozumieć poświęcenie ojca, tych żołnierzy, którzy stracili swoje życie w wojnie. 19 sierpnia 1968 roku atmosfera w restauracji Złota Ławka stała się cięższa niż kiedykolwiek wcześniej. Restauracja, która zawsze była miejscem, gdzie rodzina Nowaków zarabiała na życie, dzisiaj wydaje się zupełnie inna. Andrzej Kowalski, weteran wojenny jak zwykle, siedział i opowiadał gościom o wojennych historiach, bitwach, w których brał udział, o kolegach, którzy polegli. Dla Michała i Zofii były to historie nieodłączne, ale dla Anny wszystko stało się nie do zniesienia. Andrzej, stojąc w środku restauracji, z entuzjazmem opowiadając gościom. Walczymy nie tylko o wolność Polski, ale i o naszych bliskich w domu. Mimo poświęceń zawsze wierzyliśmy, że robimy to, co słuszne. A kiedy widzę żołnierzy walczących obok mnie, widzę ich nie jako obcych, ale jako przyjaciół, braci. Anna, siedząc przy stole, z wyrazem wściekłości na twarzy, odwracając wzrok. Ile razy już to słyszałam, Andrzej? Czy nie przestaniesz opowiadać tych historii? Nie musimy już tego słuchać. Mam dość. Michał, przynosząc jedzenie, dostrzega napiętą atmosferę, podchodzi. Anno, znowu zaczynasz? Andrzej tylko opowiada o przeszłości, o tym, przez co przeszedł. To część naszej historii. Anna nagle wstaje, podchodzi do Andrzeja z pogardą w głosie. Część naszej historii? Nie, to jest tylko część jego historii. Nie rozumiesz, jak bardzo moja rodzina cierpiała. Wiesz, jak moja mama musiała ciężko pracować, by wychować mnie i brata? A ty? Ty tylko żyjesz w przeszłości. Andrzej, cicho patrząc na Annę, starając się zachować spokój. Anno, nie chcę cię zranić, ale wojna to część mojego życia i nie mogę zapomnieć o tych, którzy poświęcili się, abyśmy mogli żyć w pokoju dzisiaj. Anna, z głośnym, wściekłym głosem, tracąc kontrolę.
To śmieszne. Mówisz, że nie możesz zapomnieć? Nie wiesz, ile mojej rodzinie kosztowało, żeby przez ciebie przejść przez wszystkie te trudności? Moja mama musiała harować, a ty siedzisz i opowiadasz o bitwach, które uważasz za wielkie. Zamknij się. Anna, z nagłym ruchem, rzuca talerz z ryżem na Andrzeja, rozpryskując jedzenie po jego ubraniach na oczach gości. To jest twoja wielkość, Andrzej. Wszyscy w restauracji milkną, goście przestają jeść i patrzą na Andrzeja. Michał i Zofia są przerażeni. Zofia, biegnąc w stronę Anny, zmartwiona. Anno, co ty robisz? Dlaczego tak się zachowujesz? Andrzej tylko opowiada swoje historie, nie chciał cię skrzywdzić. Michał, spoglądając na Annę z surowym tonem. Posunęłaś się za daleko, Anna. Andrzej poświęcił wiele. Nie możesz go dalej ranić w ten sposób. Anna, płacząc z wyzwaniem w głosie. Wy niczego nie rozumiecie. Moja mama musiała tyle znieść, a teraz mam słuchać jego opowieści, opowieści o śmierci mojego ojca. On jest tylko kalekim żołnierzem, nie ma prawa mówić o poświęceniu innych. Młody mężczyzna, około 35 lat, gość siedzący niedaleko, który od początku śledził kłótnię, wstaje i podchodzi. Myślę, że musimy przerwać to tutaj. Każdy ma prawo wyrazić swoje myśli, ale także trzeba znaleźć inny sposób, by zrozumieć wojnę i poświęcenie. Może nie zmienię twojego spojrzenia, Anno, ale myślę, że mogę pomóc ci zrozumieć, co się wydarzyło. Michał, spoglądając na mężczyznę, nie wiedząc, kim on jest, ale zgadzając się z interwencją. Nie rozumiem, co chcesz powiedzieć, ale zgadzam się z tobą. Anna dała się ponieść emocjom. Młody mężczyzna, trzymając pilota, patrząc na Andrzeja. Pozwól, że wyjaśnię jej i wszystkim nam. Przywiozłem film dokumentalny o wojnie, o poświęceniu żołnierzy i tym, przez co przeszli. Może po obejrzeniu go zrozumiesz, jak ważni są żołnierze tacy jak Andrzej. Anna szyderczo, nadal nieopanowana, ale nie mogąc zignorować powagi słów mężczyzny. Film dokumentalny. Chce, żebym poczuła litość? Na pewno nie. Zofia, łagodnie, starając się uspokoić sytuację. Anno, spróbuj go obejrzeć. Może po tym filmie będziesz miała inne spojrzenie. Andrzej, łagodnie patrząc na mężczyznę.
Nie potrzebuję litości, ale chcę, żeby wszyscy zrozumieli, że nie jestem jedynym, który musiał cierpieć. Film dokumentalny został włączony, na ekranie pojawiły się obrazy wojny, przerażające sceny i bezcenne ofiary żołnierzy. Anna początkowo była pełna wątpliwości, ale z biegiem czasu nie mogła dłużej ignorować brutalności wojny i strat, które żołnierze tacy jak Andrzej musieli znieść. Zrozumiała, że gdyby nie tacy wojownicy jak Andrzej, jej życie nie mogłoby się toczyć do tego momentu. Choć wojna przyniosła niewypowiedziany ból, ostatecznie to sprawiedliwość zawsze zwycięża. Tacy żołnierze jak Andrzej Kowalski walczyli nie tylko o wolność, ale także o nadzieję na lepszą przyszłość. Jednak nie każdy może łatwo pokonać traumy, bolesne wspomnienia wojny. Jak Anna, wielka strata może zanurzyć nas w nienawiści, ale tylko wtedy, gdy zrozumiemy poświęcenie tych, którzy przeszli przez wojnę, będziemy naprawdę rozumieć wartość pokoju. Aby pomóc rannym duszom, takim jak Anna, odnaleźć spokój, musimy używać współczucia, a nie krytyki czy nienawiści. Łagodność, słuchanie i zrozumienie pomogą złagodzić ich ból. Bo w tym życiu nic nie jest ważniejsze niż pomoc innym w przezwyciężeniu burz przeszłości, aby stworzyć jaśniejszą przyszłość dla nas samych i kolejnych pokoleń.